Tej strony Szymon Gra i dzisiaj będziemy grali w Obby. Lecimy. Tak już mi się podoba. Ile leveli tutaj mamy? Aż 12 leveli już przeszłem. Okej, to lecimy dalej. Hop, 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 hop. A, uciekamy, uciekamy. Lecimy. Niektóre gracze tu się nie ruszają. I zapomniałem, czemu mi to checkpointa nie zaliczyło. Reset charakter. Okej. Jestem tu znowu. Please nie spadnij, Szymon. Dobra, przeszłem. Hop, hop, hop. Ciekawe, ile tu będzie leveli, bo strasznie dużo dopiero. A tutaj dopiero jestem na 30. Reset characters. Reset character. Daleko jeszcze. I ktoś mi wysłał zaproszenie. No to jest strasznie denerwujące. To jest mega denerwująca gierka. Mega denerwująca. Mega denerwująca. Turu, tu, tu, turu. Lecimy, znaczy reset charakter mi się szczerze nie chce. Dobra, przełączyłem wam muzykę w tle. Ciekawe, ile tu będę robił reset charakter. A tamtej babkę to ja ją zablokuję, bo się boję trochę. Że to jest jakiś haker czy coś. Gdzie tu jest znajomy? Bo ona z gry nie wyszła. Dobra, usunę ją po odcineczku. Ogólnie to ja chyba spadłem.
Ja w to nie wierzę. Ogólnie to napiszcie w komentarzu, czy słychać tą muzykę. Bo ja przy montażu nie wiem, czy ją słychać. Hop. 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 Dobra, lecimy po następne levele. O, idziemy na następny level, ale super. Już mam dosyć tego niebieskiego. Teraz mamy piękny różowy. Ogólnie to włączyłem taką muzyczkę, żeby ona trwała godzinę, bo nie wiem, ile zajmie mi przechodzenie takiego obby. I czemu mi znowu zresetowało moje ubranka? W ogóle to pod ostatnim filmem zostawiliście 16 wyświetleń, więc za to wam bardzo dziękuję. Oczywiście bardzo wam dziękuję za 143 subskrypcje na moim... 142 subskrypcje na moim kanale. Ej, czy to już jest następny level? Nie. A już myślałem. 61, 62, 63. Hop! Już bym spadł. Ja tych skakanek nie lubię. Ja w jakiś obby to ja na telefonach, a nie na tabletach. Okej, okej. Mamy prawie 100 level, słuchajcie. O Jezus Maria, to jest moje ulubione. Każdy tego nie umie, ale ja... O, ja to uwielbiam. No nie spadłem. Gdzie teraz? Tutaj! Hop. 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 Dobra, to jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Bajo!